Siemanko, witajcie na kanale. Z tego filmu dowiesz się, jak ćwiczyć, żeby zwiększyć mobilność w swoich biodrach, zmniejszyć ból kręgosłupa lędźwiowego. Pokażę Ci proste ćwiczenia, które możesz wykonywać w domu, dzięki którym otworzysz swoje biodra, zwiększysz ich mobilność i możliwe, że pozbędziesz się bólu kręgosłupa lędźwiowego. Każdy z Was, kto ma problemy z kręgosłupem lędźwiowym, ten na pewno, szukając wiedzy na ten temat, doszedł do tego, że sztywne biodra, brak mobilności w biodrach poniekąd może wpływać na ból kręgosłupa, szczególnie też jeżeli macie pracę siedzącą, to macie też takie sztywne te biodra, a sztywne biodra to nic dobrego, bo jest, potem nas to ogranicza w wielu płaszczyznach, czy jeżeli chodzi o trening siłowy, czy jeżeli chodzi o codzienne funkcjonowanie, jesteśmy ograniczeni, więc warto, szczególnie jeżeli macie pracę siedzącą, zrobić sobie codziennie takie kilka ćwiczeń. Niezależnie od tego, czy to robicie rano, czy robicie po treningu, czy przed treningiem, warto sobie wprowadzić taką rutynę do treningu. Ja Wam pokażę taki gotowy zestaw kilku ćwiczeń. Będziecie mogli sobie wybrać na przykład z tego dwa, trzy ćwiczenia, które będziecie robić. Postaram się, żeby to nie było za długie. Pokażę Wam w miarę różne poziomy zaawansowania i też pokażę Wam kilka ćwiczeń moim zdaniem, gdzie oprócz zwykłego rozciągania też będzie taki element siłowy, bo moim zdaniem to też jest istotne przy pracy nad mobilnością na przykład bioder. Dlatego szykujcie sobie matę i zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie klasyczne, najprostsze, czyli dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. To ćwiczenie, z tym ćwiczeniem powinni sobie poradzić wszyscy. Ważne też jest, że jak robicie sobie rozciąganie czy jakąś taką rutynę poranną, to żeby sobie zrobić takie dwie trzy minuty wstępnego jakiegoś rozruchu, czyli na przykład pokręcić sobie biodrami, czy na przykład sobie na razie zrobić coś takiego, czy potruchtać trochę w miejscu, porobić jakieś wymachy, jakieś wykopy, tak żeby troszkę podnieść temperaturę tego ciała, troszkę się rozruszać, żeby nie robić tego tak na mega sztywno, ale to dosłownie minuta, dwie minuty. Zresztą to ćwiczenie, jak widzicie, jak zaczniecie je sobie robić na razie w ten sposób, czyli po prostu tak sobie delikatnie ruszamy biodrami, to już będziemy pracować jako rozgrzewka. Także możecie sobie zrobić w ten sposób, że tylko sobie pracujemy biodrami, ale docelowo będziemy chcieli te biodra przesuwać w ten sposób, żeby pracować dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, tak żeby te biodra sobie dociskać do ziemi. Także pamiętajcie o tym. Osoby początkujące mogą się podpierać tutaj z tyłu. Pamiętajcie, żeby mieć w miarę kąty proste na kolanach i staramy się jako początkujący na razie sobie tylko dociskać właśnie kolano do ziemi i to biodro tutaj wypchnąć trochę w tą stronę, żeby bardziej je otworzyć. I robimy sobie tak, możemy tutaj sobie zrobić na przykład trzy serie po dwadzieścia powtórzeń i w przypadku tych ćwiczeń na rozciąganie czy tych porannych rutyn nie musicie sobie robić przerw, takich na przykład sześćdziesiąt sekund jak w, w przypadku treningu siłowego, bo zależy nam, żeby w miarę to szybko się odbywało. Więc osoby początkujące robią sobie ten wariant, możemy się podpierać tutaj z tyłu, możemy się, y, możemy sobie pomagać rękami i pracujemy sobie właśnie w jedną stronę i w drugą. Jeżeli zobaczycie, że czujecie się już trochę pewnie w tym ruchu, to można próbować go pogłębiać, czyli na przykład przy każdym odłożeniu tego biodra staramy się dać sobie na przykład rączkę tutaj trochę do przodu, tak żeby trochę bardziej się pochylić w tym miejscu, więc możecie sobie już utrudniać po, po kilku treningach tak, że wyciągamy rękę i w rezultacie trochę bardziej otwieramy to biodro, więc to jest kolejna wersja tego ćwiczenia. Jeżeli już czujemy, że jesteśmy na przykład na takim poziomie, że już to nam sprawia, jest to dla nas łatwe, to możemy sobie to próbować robić bez opierania się na rękach, czyli próbujemy w ten sposób sobie zapracować i to już jest taka wersja, powiedzmy, dla średnio zaawansowanych, więc pracuję sobie powoli, staram się tak, żeby mieć plecy w miarę prosto i pracuję sobie tymi bioderkami właśnie lewo, prawo, tak żeby wykonać te dwadzieścia trzydzieści ruchów i oczywiście z czasem staram się to zrobić jak najdokładniej, jak najbardziej te biodra dociskać i też oczywiście mogę sobie próbować to pogłębiać, więc to jest druga wersja tego ćwiczenia. Jeżeli już ta druga wersja będzie Wam sprawiać łatwość, to możemy sobie robić jeszcze wejścia do góry, czyli przechodzimy sobie z pozycji dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt i jak jesteśmy w tej pozycji, to właśnie sobie jeszcze pracujemy siłowo i wytrzymujemy sobie w tej pozycji powiedzmy dwie trzy sekundy. Więc to już jest dosyć wymagające ćwiczenie, bo nie dość, że sobie pracujemy biodrami na boki, to jeszcze trzeba wstać, napiąć pośladek i zapracować. Więc to jest ostatnia wersja tego ćwiczenia numer jeden. A nic też nie stoi na przeszkodzie, żebyście sobie traktowali jako trzy osobne ćwiczenia, że pierwszy na rozgrzewkę, drugie jak się trochę rozgrzeje i trzecie już trudniejsze. Więc to jest pierwsze ćwiczenie, które mogę Wam zaproponować i można je robić też w takiej wersji, że jeżeli ktoś na przykład nie chce siedzieć, czy ma jakieś problemy z kręgosłupem, to możecie spróbować. Jestem sobie w pozycji, jestem w pozycji narciarza i pracuję sobie na razie przód, tył. To jest też takie ćwiczenie prostsze, jeżeli chodzi o pracę nad biodrami, a jeżeli na przykład czuję, że chciałbym sobie je utrudniać, to robię to w ten sposób, że klęczę sobie raz jedna strona, raz druga. I też właśnie otwieram bioderka. Dla części osób może to wydawać się łatwiejsze niż pierwsze ćwiczenie, dla części trudniejsze. W każdym razie można sobie zrobić taki wariant z tego ćwiczenia, jeśli chcecie.
Teraz Wam pokażę drugie ćwiczenie, które Wam pozwoli pracować nad sztywnością w biodrach, czyli właśnie będziemy sobie robić w ten sposób. Staramy się mieć plecy prosto, staramy się, żeby nasza miednica schodziła sobie w ten sposób, czyli staramy się mieć napięty pośladek i pracujemy sobie w ten sposób kilka razy. Też właśnie możemy sobie pracować właśnie e, powiedzmy po piętnaście dwadzieścia powtórzeń, trzy serie. A jeżeli na przykład chcemy sobie zwiększać zakres, czy chcemy lepsze efekty sobie osiągnąć, to możemy sobie właśnie zrobić to na podniesieniu i na przykład z ciężarem, ale możemy zacząć właśnie od w ten sposób i pogłębiamy sobie na przykład tak. Jest to też dodatkowa opcja tego ćwiczenia, więc warto sobie dać na wzniesieniu tą nogę. Jeżeli zauważacie, że w tym pierwszym zakresie już Wam to nie wystarcza, to możemy sobie pokombinować z wysokością i robimy sobie zarówno jedną nogę, jak i drugą. Możecie też sobie brać na przykład hantle do ręki i robić takie wypady na tym obciążeniu. Też będzie to dobrze pracować na pogłębianie zakresu w biodrach, więc można sobie wykorzystać właśnie jakieś wzniesienie, czy na przykład talerze, jeśli macie na siłowni ćwiczycie. I to jest drugie ćwiczenie na poprawę mobilności biodra. To pokażę Wam jeszcze jedno ćwiczenie, tak żeby pracować tymi biodrami we wszystkich płaszczyznach. To jest bardzo fajne ćwiczenie, ostatnio je często stosuję. Dajemy sobie jakąś wyższą przestrzeń, w zależności od tego, ile jesteśmy w stanie, jak wysoko dźwigać nogę, i robimy sobie takie ruchy. Delikatnie staramy się mieć plecy prosto, staramy się zapracować tym biodrem, trzymać równowagę i odkładamy je na miejsce, tak żeby się nie przewrócić. I oczywiście, jeżeli na przykład jest to dla nas za trudne taka wysokość, to sobie zmniejszamy. A jeżeli na przykład jest za łatwo, to dokładamy sobie tak, żeby tą nogę podnosić jak wyżej, jak się da. Wiadomo, że w przypadku rozciągania tutaj nie będzie jakiegoś nie wiadomo jak super, super progresu z treningu na trening, ale jeżeli będziecie robić to sumiennie, to zobaczycie, że z tygodnia na tydzień te biodra się będą otwierać i polepszy się wasze samopoczucie i mobilność w tych biodrach. Kolejne ćwiczenie, które moim zdaniem warto robić, już Wam pokazuję. Ono też jest w tym dłuższym zestawie rozciągania. Jeżeli macie problemy z kręgosłupem lędźwiowym, to zapraszam Was u mnie na kanał. Jest taki półgodzinny zestaw do rozciągania. Dużo tam jest pozytywnych komentarzy, że fajny jest ten zestaw. Jak go nagrywałem, to nie sądziłem, że będzie się tak podobał, a jednak przydaje się Wam, więc warto zajrzeć. Proszę bardzo, takie ćwiczenie które pozwoli nam popracować biodrem też w trochę innej płaszczyźnie. Kładziemy się na brzuchu i wykręcamy sobie biodro do góry, właściwie kolano, i przytrzymujemy tutaj dwa do trzech sekund, tak żebyśmy tutaj czuli właśnie, że to biodro się rozciąga. Osobno jedna noga, osobno druga. Trzy serie po piętnaście dwadzieścia powtórzeń. To jest bardzo fajne ćwiczenie, mnie pomaga, szczególnie jeżeli chodzi tutaj o ten ból taki pośladka, więc polecam je sobie zastosować powoli, nie śpieszcie się. To jest rozciąganie, a nie wyścigi, czy tam praca nad mobilnością, więc warto się tutaj skupić, zrobić mniej tych powtórzeń, a zrobić dokładnie. Tak naprawdę jak tych ćwiczeń się nauczycie, czy wybierzecie sobie z nich trzy, to takie poranne zabawa z mobilnością, czy przed treningiem to będzie osiem dziesięć minut roboty. Mamy kolejne ćwiczenie i jeszcze chciałem Wam pokazać dwa ćwiczenia. To będą ćwiczenia takie już z ciężarem siłowe, które też moim zdaniem powinniśmy wprowadzić do naszej rutyny, jeśli chodzi o mobilność. Pierwsze ćwiczenie będzie unoszenie ketla na podwyższeniu. Patrzcie, już Wam to pokazuję. Stajemy sobie na jakimś podwyższeniu, bierzemy sobie ketla, nie musi być jakiś mega ciężki. Oplatamy sobie stopę, stabilnie sylwetka i lecimy sobie. Zmieniamy sobie również nogę. To ćwiczenie też od razu poprawia Waszą stabilizację, także przydaje się do, w różnych aspektach. Też się przydaje, jeżeli ktoś na przykład kopie, trenuje jakiś kickboxing czy M M A, bo też Wam pomoże wyżej kopać. Jak ktoś na początku nie czuje się na siłach, może robić bez tych, yy, bez ketla. Ewentualnie możecie sobie robić też to ćwiczenie w ten sposób, że kładziecie się na macie i zapinacie sobie gumę do na przykład drabinek i dociągamy sobie jedną nogę, raz jedną, raz drugą, więc też możecie w ten sposób to ćwiczenie zastąpić. Także polecam. I ostatnie ćwiczenie, też je ostatnio wprowadziłem do treningów, czyli rozciąganie bioder, ale przy użyciu hantli. Bierzemy sobie, opieramy się o ścianę. Mam nadzieję, że tutaj nie wpadnę. Opieram się o ścianę, daję sobie pod dupę Jakiś. Daję sobie kostkę do jogi albo coś, żebym mógł się oprzeć. Siadam sobie w ten sposób. Dobrze jest właśnie, jak jesteście początkujący, sobie dać tą kostkę do jogi i pracuję sobie z ciężarem, czyli dźwigam sobie do góry i pozwalam, żeby trochę ten ciężar potem po każdym powtórzeniu tak jakby zapracował, rozciągnął te biodra dodatkowo, czyli pracuję sobie góra, trzymam sobie na przykład trzy sekundy i luzuję i w tym momencie zobaczycie już po paru powtórzeniach, że tak jakby to, że mamy ten ciężar i robimy to napięcie, po każdym następnym powtórzeniu popuszcza te biodra trochę niżej. I oczywiście im będzie większy ciężar, tym będzie potem lepszy efekt, dlatego pokazuję Wam, jak to sobie zrobić. Na początku nie ma co się co szaleć z dużym ciężarem, trzeba się nauczyć, przyzwyczaić, rozciągnąć te biodra, bo one i tak nawet przy małym ciężarze się będą rozciągać, ale chciałem Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Jak ktoś jest bardziej zaawansowany, to może sobie spróbować bez tej kostki. Pamiętajcie tylko, żeby się oprzeć o plecami, o coś, żeby nie polecieć do tyłu i można próbować właśnie z hantlami większymi i pracujemy sobie właśnie trochę do góry, przytrzymujemy i popuszczamy nawet wolniej trochę, żeby się jeszcze bardziej te biodra rozciągały. Można spróbować ketle, jak macie podobną tam, można spróbować też wytrzymywać w tej pozycji, bo te, teraz te biodra też się rozciągają, także tutaj też macie kilka wariantów w zależności jak tam na Was działa rozciąganie. Mam nadzieję, że ten szybki zestaw na biodra Wam się podobał. Można sobie wykorzystywać te ćwiczenia w całości. Można sobie wybrać dwa na przykład z nich, jak ktoś ma mniej czasu, ale pamiętajcie, jeżeli macie problem z plecami, to warto to robić codziennie, nawet dwa razy dziennie w ramach odejścia od komputera, czy po przebudzeniu, czy przed snem. Jeżeli macie sztywne te biodra, to sobie pracujcie właśnie im częściej, tym lepiej. Nie musi to być wcale, nie musi to trwać piętnaście minut, może to być właśnie dwa trzy ćwiczenia po jednej, po dwie serii, pięć sześć minut. Albo możecie sobie gotowe zrobić właśnie takie, takiego gotowca zabrać ode mnie, albo wybrać sobie z tego ćwiczenia. To jest po prostu, jeżeli będziecie któreś z tych ćwiczeń robić, to na pewno z czasem poczujecie, że te biodra są bardziej mobilne, zdrowsze, lepiej funkcjonują. Dlatego polecam Wam serdecznie te ćwiczenia. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze więcej jakichś ćwiczeń na biodra, to piszcie, nagramy kolejny film, bo mam też inne ćwiczenia, które stosuję, ale też nie chciałem, żeby to trwało nie wiadomo ile i nie Nie wiadomo, jak dużo Wam tych ćwiczeń pokazać. Daj znać w komentarzu, czy Ci się podoba ten film. Dajcie znać, czy chcecie jakieś inne filmy. Zostaw ślad po sobie, łapkę w górę, coś tam dla zasięgu. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, hej.